Funkcję w Excelu uruchamiamy, klikając na ikonę FX. Następnie w okienku Wyszukaj funkcję możemy wpisać, co nasza funkcja ma robić, na przykład zliczać, ile jest liczb. Excel próbuje dobrać funkcję, która pasuje do naszego opisu i z tej listy możemy jedną z tych funkcji wybrać. Możemy też wybrać kategorię, na przykład funkcje finansowe i przeglądając listę znaleźć funkcję, która nas interesuje. Opis funkcji zawsze znajduje się u dołu tego okna. Jeżeli znamy nazwę funkcji, na przykład funkcję suma, możemy ją wpisać i wybrać z okienka niżej. Excel próbuje sam domyśleć się, gdzie znajdują się liczby do zsumowania. Wybrał obszar C7, C10, w rzeczywistości ma być to obszar C4, C10. Poprawiamy go. Tutaj jest zakres, który ma być sumowany, poniżej wynik, niżej opis, co można wpisać w tym okienku i ponownie wynik formuły. Potwierdzamy to OK. W tej lekcji przedstawiam opisy często używanych funkcji z przykładami użycia zaczerpniętymi z doświadczeń w korporacjach. Lista opisanych funkcji oczywiście nie wyczerpuje wszystkich możliwości Excela, ale tak jak wspomniałem wcześniej, dla większości funkcji sposób ich działania można zrozumieć z opisów zawartych w Excelu. Funkcje bardziej skomplikowane zostały omówione w lekcjach funkcje dla zaawansowanych i funkcje dla ekspertów. Funkcje tablicowe zostały opisane w lekcji o tym samym tytule. Prawdopodobnie najczęściej używana funkcja Excela to suma. Jest także najprostsza w użyciu. Można jej używać na kilka sposobów. Najszybszym sposobem jest ustawienie aktywnej komórki pod zakresem, który chcemy sumować lub na prawo od niego i wybranie klawisza skrótu lewy Alt i równa się. Excel sam sugeruje obszar. W tym przypadku powinniśmy go poprawić, zmniejszając poprzez przeciągnięcie za róg, tak aby sumowany był obszar F4, F10. Najszybszym sposobem prowadzenia funkcji suma jest właśnie skrót Alt równa się, ale wiele osób będzie wolało skorzystanie z ikony suma, która znajduje się na karcie narzędzia główne. W tym miejscu wynik jest dokładnie ten sam. Ta sama ikona znajduje się także na karcie formuły. Działa dokładnie tak samo. Nawet w przypadku tak prostej funkcji wielu użytkownikom Excela zdarzają się błędy. Najpopularniejsze z nich to właśnie wybranie sumy poprzez ikonę lub klawisz skrótu, a następnie niesprawdzenie obszaru, który Excel chce sumować. Czyli właśnie sumowanie razem z rokiem bądź sumowanie niepełnego obszaru. Excel zatrzymuje się na pierwszej pustej komórce. Znacznie więcej możliwości daje funkcja sumy częściowe, opisana w dalszej części tej lekcji. Funkcja średnia oblicza średnią dla wprowadzonych liczb bądź zakresów. Oprócz wybierania funkcji poprzez kliknięcie ikony fx, możemy także wpisywać funkcję z klawiatury. Wpisujemy si i już w tym momencie Excel sam sugeruje nam, o jaką funkcję może nam chodzić. Wybieramy pierwszą z nich, średnia. Wskazuję obszar, z którego średnia ma być przeliczona i potwierdzam Enterem. Nie muszę już wprowadzać z klawiatury zamknięcia nawiasu. Excel wyliczył średnią równą 150. Przechodzę dalej. Teraz uruchomię tą funkcję poprzez ikonę fx. Wpisuję średnia. Znalazłem. Pokazuję zakres. Dokładnie to samo. Wprowadzając funkcję raz, nie musimy tego robić kolejny raz. Możemy także po prostu ją skopiować w inne miejsce. A obszar, który jest wykorzystywany w obliczeniach, zostanie analogicznie przeniesiony. Jak widać w tym przykładzie, dla trzech tabel, które mają te same dane, średnia została wyliczona inaczej. W tym przypadku średnia wynosi 150, w produkcie czwartym mamy puste pole. W tym przypadku średnia wynosi 128, w produkcie czwartym jest wpisane 0. W trzeciej tabeli mamy wprowadzony tekst brak sprzedaży i ponownie średnia wynosi 150. Funkcja ta, podobnie jak wszystkie inne funkcje Excela, inaczej traktuje pustą komórkę lub tekst, a inaczej liczbę 0. W pierwszej tabeli średnia jest liczona tylko dla 6 elementów, z pominięciem produktu czwartego. Gdybyśmy chcieli obliczyć, ile wynosi średnia sprzedaży na produkt dla wszystkich 7 produktów, w pustą komórkę należałoby wprowadzić 0. Podobnie jak pusta komórka, pomijany jest także tekst. Właściwie została obliczona tylko średnia w tabeli środkowej. Średnia podawana jest także na pasku stanu. Jeżeli zaznaczymy obszar, który nas interesuje, zobaczymy, że średnia została tutaj wyliczona. Więcej na ten temat w lekcji pasek stanu. Do obliczenia średniej ważonej najprościej wykorzystać funkcję suma iloczynów, a do obliczenia średniej geometrycznej funkcję średnia geometryczna. W arkuszu jeżeli chcielibyśmy policzyć wzrost pomiędzy rokiem 2014 a 2013. Wykorzystujemy znaną nam już formułę wartość nowa dzielona przez wartość stara minus 1. Problem pojawia się dla produktów, które nie były sprzedawane w roku 2013. Jest tam 0 i zamiast procentu wzrostu pojawia się nieprofesjonalnie wyglądający komunikat o dzieleniu przez 0. Aby tego uniknąć, wykorzystamy funkcję jeżeli. Kasujemy tą formułę.
Wybieramy funkcję, piszmy jeżeli. Funkcja jeżeli sprawdza, czy warunek jest spełniony i zwraca jedną wartość, jeżeli prawda, a drugą wartość, jeżeli fałsz. W naszym przykładzie, jeżeli sprzedaż w 2013 roku równa się 0, wprowadź w takie komórki 5 myślników. Jeżeli sprzedaż wystąpiła w 2013 roku, oblicz wzrost sprzedaży. Wartość nowa dzielona przez starą minus 1. Kopiuję tą formułę w dół. Dla produktów, które sprzedawały się w 2013 roku, procent wzrostu został obliczony. Dla produktów, które nie były w sprzedaży, jest stawiona kreska, co jest zrozumiałe. Kolejną funkcją będzie funkcja zaokrąglij. Wpiszmy ją z klawiatury. Następnie wybierzmy z funkcji zaproponowanych. Wybieramy, o jaką funkcję nam chodzi. Ta funkcja ma dwa argumenty, co jest pokazane poniżej. Najpierw liczba, którą chcemy zaokrąglić, a następnie liczba cyfr. Liczba cyfr może być wpisana ręcznie, na przykład 0, lub też możemy wskazać komórkę, w której znajduje się ta liczba. Więc liczba będąca w kolumnie B, zaokrąglona do 0 miejsc po przecinku, to 1. Do jednego miejsca po przecinku 1,2. Warto zauważyć, że Excel zaokrągla zgodnie z prawami matematyki. W tym przypadku pierwsze trzy liczby pojedyncze to 2, 3, 4, natomiast pokazało się 2, 3, 5, ponieważ piątka będąca na czwartym miejscu jest zaokrąglona w górę, czyli podwyższa czwórkę do piątki. Jeżeli liczba miejsc po przecinku jest większa niż liczba miejsc w naszej liczbie, liczba pierwotna nie zmienia się. W kolejnym przykładzie mamy 10 zawodników, którzy biegli na dystansie maratonu. Chcielibyśmy ustalić czas maksymalny i minimalny. Wpiszmy funkcję min, wybieram obszar, gdzie ma być poszukiwany czas minimalny, zamykam nawias, 2 godziny 11 minut. Następnie funkcję max. Podobnie wybieram obszar, potwierdzam enterem. Czas maksymalny wśród tych zawodników to 5 godzin 30 sekund. Kolejna funkcja, jaką chciałem omówić, to ile niepustych. Ile niepustych. Wybieram funkcję, Zaznaczam obszar, potwierdzam Enterem. W tym obszarze są 4 komórki niepuste, czyli w miesiącu styczniu przyznaliśmy 4 rabaty. Kopiuję tą funkcję w prawo, a następnie w górę. Tutaj chciałbym, aby była wyliczana ilość rabatów dla danego klienta. Mogę ten obszar przenieść i zmienić go na obszar płaski dla 10. klienta. Następnie skopiować go w górę. Mogę tak sprawdzić. Klient drugi jest właściwie obliczany. Suma rabatu w całym okresie dla wszystkich klientów jest niewłaściwa, ponieważ mam tutaj funkcję ile niepustych, a powinienem mieć funkcję suma, która sumuje ilość rabatów dla wszystkich klientów. Ewentualnie mogę mieć funkcję ile niepustych, ale dla całej tabeli. Czyli ten obszar przenoszę powyżej i rozciągam go na całą tabelę wszystkich klientów i wszystkie miesiące. Potwierdzam Enterem. W tym okresie udzieliliśmy 24 rabatów. Dość ciekawą funkcją jest funkcja dziś, która zawsze podaje aktualną datę. Tutaj chcielibyśmy policzyć, ile pozostało dni do dostawy. Funkcja dziś nie ma żadnych argumentów, więc tylko zatwierdzamy ją Enterem. Podała wartość liczbową, nam chodzi o datę, więc formatujemy komórkę do daty i funkcja podała dzień dzisiejszy. Natomiast my chcielibyśmy mieć w tej komórce wyliczone, ile pozostało dni do dostawy. Czyli od dni dostawy musimy odjąć dziś. Tu wpisuję link oraz minus, potwierdzam Enterem. Ponownie format jest niewłaściwy, zmieniliśmy go na datę. Teraz musimy wrócić do formatu liczbowego. Bez miejsc dziesiętnych, OK. Excel wylicza ilości dni. W dniu jutrzejszym te wartości zmienią się, ponieważ dziś zawsze podaje datę systemową. Dzięki tak przygotowanemu plikowi możemy mieć obliczenia aktualizowane praktycznie bez naszego udziału. Funkcje oraz i lub. Wybierzmy może je z menu funkcji. Wybieram funkcję oraz. Chciałbym wiedzieć, w których miesiącach dla wszystkich oddziałów sprzedaż była poniżej 50. Czyli w oddziale pierwszym poniżej 50. Oddział drugi poniżej 50. Oddział trzeci poniżej 50. OK.
Okazuje się, że w kwietniu i w grudniu wszystkie oddziały zanotowały sprzedaż poniżej 50. Druga z funkcji logicznych to lub. Także może wybierzmy ją z menu funkcji lub. Chciałbym, aby choć jeden z oddziałów zanotował sprzedaż powyżej 100. Wtedy w tej komórce powinna pojawić się prawda. Większe od 100 lub sprzedaż w drugim oddziale większa od 100 lub sprzedaż w trzecim oddziale powyżej 100. OK. W maju, w sierpniu, wrześniu i październiku chociaż jeden oddział zanotował sprzedaż powyżej 100. To czy będzie to jeden oddział, czy też będzie ich kilka, nie ma już znaczenia, ponieważ dla lub wystarczy jeden argument. Zagnieżdżanie funkcji. W wielu przypadkach możemy spotkać się z funkcjami, które wyglądają niezwykle skomplikowanie, ponieważ składają się z bardzo wielu elementów i różnych funkcji, które korzystają z innych funkcji itd. W rzeczywistości tworzenie takich funkcji jest dość proste i składa się z pewnych etapów. Postarajmy się ustalić płeć tych osób na podstawie ich imion. W Polsce imiona kobiece kończą się na A. Weźmy więc ostatnią literę z tych imion, skorzystamy z funkcji prawy. Funkcja prawy dla wskazanego tekstu wycina pewną ilość znaków od prawej strony. Argumenty funkcji dzielimy zawsze średnikiem. Liczba znaków to 1. Enter. A w kolumnie płeć skorzystamy ze znanej nam już funkcji jeżeli. Funkcje, z których korzystaliśmy ostatnio, są widoczne w tym okienku. Jedną z nich jest jeżeli. Jeżeli wartość komórki C3 równa się A, w cudzysłowie, aby Excel wiedział, że chodzi nam o literę, a nie jest to nazwa funkcji lub adres komórki, wtedy kobieta, w przeciwnym razie facet. Potwierdzamy OK. Skopiujmy teraz te funkcje dla wszystkich komórek w tabeli. Ewelina, Łucja, Agata. Wszystko się zgadza. Teraz, jak widać, funkcja jeżeli korzysta z zawartości komórki C3. W komórce C3 jest funkcja prawy. Jeżeli teraz zaznaczymy funkcję prawy bez równa się, skopiujemy ją, korzystając z klawiszy Ctrl-C, następnie wyjdziemy z tej komórki, wciskając Escape Przejdziemy do komórki D3, zaznaczymy adres C3 bez nawiasu i bez równa się i teraz w to miejsce wprowadzimy, korzystając z Ctrl V, czyli skrótu na wklejanie, zawartość komórki C3, czyli funkcję prawy. Potwierdzamy to Enterem. Skopiujmy tą wartość poniżej, a następnie skasujmy kolumnę C. Kolumna C nie jest już potrzebna, ponieważ funkcja prawy jest elementem naszej funkcji jeżeli. Kolejną funkcją, jaką chciałbym pokazać, jest suma iloczynów. Mamy dane dla czterech krajów, sprzedaże i marże, jakie w tych krajach zostały uzyskane. Chcielibyśmy wyliczyć średnią marżę dla sumy tych krajów. Oczywiście możemy skorzystać z formuły, która dla każdego kraju przemnaża marżę razy sprzedaż, następnie sumuje je i dzieli przez sumę sprzedaży. Ale prościej będzie skorzystać z funkcji suma iloczynów. Znów wpiszmy suma. Znajdujemy funkcję suma iloczynów. Funkcja suma iloczynów przemnaża każdy element z tablicy pierwszej przez elementy tablicy drugiej. W naszym przypadku każda tablica ma cztery elementy. Pierwszy zostanie przemnożony przez pierwszy, drugi przez drugi, trzeci przez trzeci, czwarty przez czwarty. A ponieważ jest to suma iloczynów, następnie te iloczyny zostaną zsumowane. Potwierdzamy OK, ale to jest tylko suma iloczynów. Nie jest to jeszcze marża, to jest tylko marża wartościowa. Musimy ją jeszcze podzielić przez całkowitą sprzedaż i teraz uzyskujemy średnią marżę ważoną, która jest dokładnie taka sama jak marża wyliczona z tej dość skomplikowanej formuły. Skorzystanie z sumy iloczynów ma jeszcze tą zaletę, że jeżeli dojdzie nam jeszcze jeden kraj, wstawmy go tutaj, marża 45%, sprzedaż 200, suma iloczynów wyliczy właściwie marżę, ponieważ obejmuje cały obszar, natomiast formuła wpisana ręcznie poda już niewłaściwą daną, ponieważ pomija Litwę, ale dzieli przez sumę zawierającą także sprzedaż dla Litwy.
W tym przykładzie przedstawiam fragment Price Survey, czyli listy z cenami konkurencji, jaki pewna firma otrzymała od agencji badawczej. Niestety pojemności produktów były częścią nazwy, co znacznie utrudniło porównywanie cen produktów. Ponieważ produktów objętych badaniem było kilka tysięcy, zdecydowano się użyć funkcji tekstowych, aby wyodrębnić pojemność. Długość nazw produktów jest różna, a pojemność znajduje się w środku tego tekstu. Więc ani z prawej strony, ani z lewej nie ma stałej odległości tej liczby od początku lub końca tekstu. Pierwsze, co postanowiono zrobić, to znaleźć, na którym miejscu w każdym z tych tekstów znajduje się określenie wielkości pojemności, czyli ML. Skorzystajmy z funkcji szukaj.tekst. Szukaj tekst. Szukamy tekstu ML w tekście będącym w komórce B4. Potwierdzam OK. Kopiuję to na trzy nasze przykłady. Tekst ML w komórce B4 rozpoczyna się od 28 znaku, w B5 od 30 i w B6 ponownie od 28. Teraz chcemy wyciąć trzy znaki będące przed ML. Skorzystamy z funkcji fragment.tekstu. Z tekstu zawierającego nazwę produktu, objętość oraz brand wycinamy to, co znajduje się przed ML, trzy znaki przed ML i wycinamy trzy znaki. Skopiuję tę wartość poniżej, prawym klawiszem, aby nie popsuć formatowania. I już wiemy, że ten produkt ma pojemność 200 ml, ten 150, a ten 90. W rzeczywistości należałoby jeszcze użyć funkcji usuń zbędne spacje, aby pozbyć się spacji przed 90, ponieważ trzy znaki przed ML to spacja 9 i 0. Można by też zamienić to, co jest w kolumnie C, na wartości, a następnie skorzystać ze skrótu Ctrl-H i zamienić spację na nic, co zostało opisane w lekcji Znajdź i zamień. Jeżeli chcemy, możemy teraz zagnieździć tą funkcję, czyli funkcję szukaj.tekst, skopiować bez znaku równa się, Ctrl-C, wychodzę poprzez klawisz Escape, przechodzę tutaj, H4 znajduje się w tym miejscu, H4 zastępuję tym, co jest w H4, czyli Ctrl-V, jest tam funkcja szukaj.tekst, potwierdzam Enterem, kopiuję i kasuję zbędne już funkcje.
W tym przykładzie sumujemy wartości dla wielu województw. Jeżeli wszystkie dane są poprawne, zwykła suma prowadzona ręcznie całkowicie spełnia to zadanie. Jeśli natomiast choć jedna wartość sumowanych komórek jest błędna, w tym przypadku D14 i H14, wyświetlony zostanie komunikat o błędzie. Zamiast zwykłego sumowania wprowadzimy połączenie funkcji jeżeli oraz czy błąd. Kasuję tą komórkę, przechodzę do funkcji, wybieram funkcję jeżeli. Następnie w teście logicznym wpisuję funkcję czy błąd. Ta funkcja bada, czy w komórce D7 znajduje się błąd. Jeżeli tak, przechodzi do wartości, gdy prawda, jeżeli nie, do wartości, gdy fałsz. Jeżeli jest błąd, chcemy, aby pojawiło się tam 0. Jeżeli nie ma błędu, chcemy sumować tą wartość. Mamy teraz sumę dopiero jednego elementu. Zamiast wprowadzać tą formułę czterokrotnie, skopiujemy ją ze znakami plus i zmienimy oznaczenia. Zamiast komórki D7 chcielibyśmy mieć H7, czyli w tym miejscu i w tym zmieniamy na H. Następnie zamiast D7 chcielibyśmy mieć D14, czyli w tym miejscu i w tym zmieniamy na 14. I wreszcie zamiast D7 chcemy mieć H14. H14 i H14. Potwierdzam to poprzez OK. W tej chwili ta formuła sumuje te wartości, a jeżeli któraś z nich jest błędem, zastępowana jest zerem. Taka formuła zadziała także prawidłowo, gdy wszystkie wartości są poprawne. W poniższym przykładzie prezentuję porównanie wykorzystania funkcji sumy częściowe i funkcji suma oraz ich połączenia. W kolumnie C używam funkcji suma dla regionów, a następnie dla całości. Tak wyliczona wartość jest prawidłowa, ponieważ sprzedaże dla klientów sumują się tutaj, a następnie ta suma sumuje zarówno sprzedaże klientów, jak i sumy dla regionów. Jeżeli obliczymy formułą sumy z regionów, wartość będzie dwukrotnie mniejsza.
Takie problemy nie występują w przypadku funkcji sumy częściowe. Przejdźmy do tej funkcji, a następnie do pomocy dla tej funkcji. Funkcja ta łączy w sobie wiele różnych funkcji. Te najbardziej użyteczne z nich to suma, która uwzględnia wartości ukryte, oraz suma, która te wartości ukryte pomija. Na ten moment nie warto myśleć o pozostałych opcjach. Więc wybieramy funkcję 9, czyli tą, która sumuje także wartości ukryte. I wprowadzamy ją w regionie pierwszym. To samo jest dla regionu drugiego, trzeciego, czwartego. Następnie zaś sumujemy cały ten obszar. Funkcja sumy częściowe zauważa, że w tabeli są już sumy i pomija je w sumowaniu elementów. Ponadto funkcja ta sumuje także wartości ukryte. Mamy tutaj ukryty wiersz. On także jest brany pod uwagę w tej funkcji. Ukryjmy go ponownie. Wartość funkcji nie zmieniła się, natomiast zmienia się wartość funkcji sumy częściowe z argumentem 109. Ta funkcja z takim argumentem pomija wartości ukryte, co może być użyteczne w niektórych przypadkach, ale akurat w tym nie jest. Warto też zauważyć, że nie możemy mieszać zwykłych sum z sumami częściowymi. Tutaj sumy częściowe i zwykłe sumy, wartość dla totala jest niewłaściwa, ponieważ sprzedaże są sumowane dwukrotnie i dla poszczególnych klientów, i dla regionów. Ostatnią funkcją w tej lekcji będzie moduł liczby. Moduł liczby, nazywany też wartością bezwzględną, to odległość liczby od punktu zera na osi. Czyli dla liczb dodatnich jest to ta sama liczba, a dla liczb ujemnych liczba dodatnia o tej samej wartości. Jako ciekawostkę mogę przedstawić jeszcze funkcję los, która losuje wartości z przedziału od 0 do 1. Wpiszmy ją. Nie ma argumentów. Skopiujmy na kilka innych komórek. Losowanie odbywa się od nowa przy każdej zmianie w arkuszu. Jeżeli na przykład teraz skasuję zawartość komórki i9, za każdym razem będę miał nowe wartości w tych komórkach. Jeżeli chcę więc, żeby były stałe, musiałbym zastąpić je wartościami. Często wynik tej funkcji przemnaża się lub dzieli, aby uzyskać rząd wielkości liczb, który nas interesuje. Na przykład chcemy mieć w tej kolumnie losowe liczby od 1000 do 0. 1000 razy los I mam takie liczby. W tej kolumnie chciałbym mieć wartości od 30 do 40%. 30% plus los dzielone przez 10. Funkcja bywa używana najczęściej do tworzenia różnorodnych danych, które wyglądają realistycznie. Większość danych w tym szkoleniu powstała przy użyciu tej funkcji. Często też w dyskusjach w wielkich korporacjach niektóre osoby sugerują tą funkcję jako możliwe źródło danych, które otrzymały od innych działów, krajów lub partnerów biznesowych. Więcej o funkcjach Excela w lekcjach Funkcje dla zaawansowanych, funkcje dla ekspertów i funkcje tablicowe.